Siemka, witajcie, ja jestem Orionety i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zainstalować kompletnie za darmo Minecrafta Pocket Edition. A mianowicie pierwszy krok, pobieramy Aptoida, czyli wchodzimy w Google i wpisujemy app to i d Aptoide. Wchodzimy, zawsze otwórz w aplikacji, wam się wyświetli pewna strona, po prostu żebyście pobrali. Kiedy pobierzecie, wchodzicie w Aptoida. No i coś mi tu trochę zladził telefon. O, dobra. Tutaj szukaj. I wpisujecie Minecraft, Minecraft, Minecraft. Klikacie normalnie. I na przykład ja mam zainstalowaną jeden czternaście zero cztery. Po prostu jeden czternaście zero cztery. Tak, na przykład mamy, klikamy jak inną chcemy wersję, inną wersję i tutaj sobie wybieramy maksymalna, tutaj mniej więcej jeden siedem, tak, no tak jeden, jeden sześć jest, jeden sześć zero trzydzieści jest naj, najstarsza tutaj, ma dwadzieścia milionów pobrań. No i kiedy już to będziemy mieli, no to instalujemy. Potem instalujemy sobie L P Download, tutaj żeby nie było, L P, L P do, Downloader, Downloader. Napisałem to trudno. Tak to wam wyjdzie, mam nadzieję. Tylko coś mi tak net słabo chodzi. No, L P Downloader. O, dobra było. O, i tu mamy, klikamy w pierwsze. I mamy, tak, tak i tak, o. I tutaj mamy opcję. I klikamy L P Downloader. To L P i, i Downloader. To jest drugie od końca. Kiedy już ten, powinno wam się instalować. Kiedy zainstalujecie, powinniście mieć coś takiego. O, tak, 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 tutaj ruszam tym. Kiedy będziecie to już mieli, wchodzicie w to. Takie coś powinno wam się wyświetlić. Klikamy Download Lucky Patcher. Hopa. W tym momencie instaluje nam się Lucky Patcher. Nic, nie musimy nic szukać w żadnym tym. Proste parę kroczków.
Ja je znam na pamięć, także... Dobra, niech się nam ładuje. Dobra, kiedy już mamy, klikamy zainstaluj. I teraz bardzo, bardzo ważna część będzie. Tutaj mamy strzałeczkę przy, obok szczegóły. Klikamy w strzałeczkę i mamy instalowanie aplikacji z nieuza-, nieuzaufanego źródła jest niebezpieczne, nawet jeżeli słyszałeś o niej samej lub i mamy tak, więcej informacji i zainstaluj mimo to, w nawiasie niebezpieczne. Klikamy niebezpieczne. To się powinno nam zainstalować. W tym czasie Minecraft już się powinien nam zainstalować. Kiedy mamy Minecrafta, instalujemy Lucky Patchera. Musimy mieć pewność, że mamy Minecrafta. Potem klikamy otwórz, COVID, zezwól, zezwól, zezwól. Proszę czekać. Tu klikamy nie. Teraz nam się ładuje, my sobie poczekamy. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału i łapce w górze pod filmem. Napiszcie komentarz, co byście chcieli, żebym wam pokazał w następnym filmiku. I klikamy menu łatek. No coś mi się tak kliknąć nie chce. O, tak, okej. Klikamy utwórz zmodyfikowany plik aplikacji. Apka z usuniętą weryfikacją licencji. Klikamy. Klikamy. Tutaj nic nie klikamy, po prostu. Nie zdążymy dostępnej aktualizacji. Nie. Nie. I tutaj klikamy przebuduj aplikację. Nic nie, kompletnie nie tykamy nic. Po prostu przebuduj aplikację. W tym czasie nam się pobiera. Patchowanie aplikacji, ClassDex. Klasy Z. Dobra, czekamy. Bajty się nam instalują. Przysięgam wam, że na pewno nie kupiłem tego Minecrafta. Tu macie sto procent pewności. Nawet macie znaleziono weryfikację licencji. A kiedy kupujemy z aplikacji y, sklep Play, Google Play, musi, mamy ją od razu. A nie mamy tej weryfikacji, tak jakby już ją mamy, a tutaj musimy ją usunąć, ponieważ my jej tak jakby nie mamy, a chcemy mieć Minecrafta po prostu, Minecrafta, tak? W stworzeniu, stworzenie pliku aplika-, ap, apki, aplikacji, apki, zależy jak to mówi. Teraz czekamy.
Teraz nam się pojawia, jak tu mówię, padaczka systemu w telefonie. A to spokojnie, to nic z telefonu nie szkodzi. Pamiętajcie, że musicie mieć Androida, żeby takie coś zrobić. Ponieważ na iOS-a nie sprawdzałem, czy działa, ponieważ ja mam tylko Samsunga na Androidzie, także no niestety. Ponieważ no trudno, no. Jak chcielibyście odcinki z Mortal Kombat albo z Call of Duty, to piszcie w komentarzu. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, łapce w górze pod filmem. Bardzo, bardzo będę wam za to wdzięczny. Napiszcie też w komentarzu, jaką byście chcieli, żebym zmienił nazwę. Zostawił Orion Ty czy, czy CarGames. CarGames i na przykład po prostu poradniki bym też mógł robić. I wtedy mamy Minecraft ten i mamy takie coś. Usuń weryfikację licencji. Wzór łatki, wzór łatki, patchowanie. Łatka Samsung App. Wzór, łat, wzór, wzór łatki, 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 gwiazdeczki. I klikamy, nie klikamy OK, nie klikamy przeglądaj, tylko idź do pliku. Odinstaluj, zainstaluj. Czy na, odinstaluj, zainstaluj. Czy na pewno chcesz usunąć Minecrafta i zainstalować wybraną wersję aplikacji? Stwórz kopię danych i cechę dla instalacji. I klikamy tak. Minecraft, odinstalować tę aplikację? Tak. Ze względu na bezpieczeństwo w swoim telefonie można instalować nieznany, nie mo, instalować nieznanych aplikacji. Z tego źródła. Ustawienia klikamy. Zezwalaj z tego źródła. Wróć. Instaluj. Instalujemy teraz Minecrafta z usuniętą weryfikacją licencji. I zaraz wam powiem, kiedy będzie koniec. Dobra, mi się aplikacja już zainstalowała, klikamy otwórz. Musimy kliknąć otwórz, bo to jest bardzo ważne. Na początku zawsze musimy kliknąć otwórz. Ponieważ kiedy nie klikniemy otwórz, tak jakby wszystko jest na nic. Musimy od nowa to robić. Nie wiem, czemu tak działa. System Lucky Patchera tak został, jak widać, skonstruowany. <clears throat> No i teraz wchodzimy i widzicie, jakby nigdy nic. Steve, graj. I tu na przykład z aplikacji przenosimy na zewnętrzne, zezwól i tutaj mam na przykład swoje światy.
Także zapraszam do, zapraszam do obejrzenia filmu. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli byście chcieli, żebym nagrywał Minecrafta, to napiszcie w komentarzu za hashtag nagraj Minecrafta albo po prostu hashtag Minecraft. No i ja się z Wami już na dzisiaj żegnam. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Napiszcie w komentarzu, na jaką nazwę mam się zmienić, czy na Crash Cars Games, czy po prostu zostawić Oriony Ty. Więc ja się z Wami już dzisiaj żegnam. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i cześć.